Powiedzmy, że jesteś na imprezie. Pewna osoba, pewni ludzie, twoja grupa, nie? Ludzi, z którą jesteś na imprezie, działa według pewnych zasad. I na przykład piją pewien rodzaj alkoholu. I ty może nie pijesz w ogóle alkoholu i widzisz, że oni piją taki bardzo, bardzo niedobry rodzaj alkoholu, niezdrowy, i myślisz sobie, że nie ma szans, że będę pił alkohol. I ta grupa ludzi mówi ci: napij się. I ty mówisz: nie, dziękuję, nie piję alkoholu. I patrzą się na ciebie tak krzywo. I mówią ci: to nie jest fair, wiesz, że nie pijesz. Nie bądź taki. Nie bądź taki. Napij się alkoholu z nami. Ty mówisz: nie, dziękuję. I w takich momentach ludzie może się popatrzą krzywo, czasami się nie popatrzą krzywo, a czasami tak czujesz taką presję i czujesz wyrzut sumienia. Czujesz wyrzut sumienia, że powiedziałeś im nie. Tak jakby czujesz się źle. I te wyrzut sumienia często prowadzą do takiego zachowania, gdzie chcesz kompensować im. Chcesz być nadmiernie miły dla nich, wynagrodzić im to jakoś, że nie zgodziłeś się. To powoduje problemy. To powoduje reakcje. I myślisz, tak w swojej głowie, myślisz sobie, że przez tych ludzi, przez tą sytuację, przez to, że nie piję alkoholu, przez to, że oni wywierają na mnie presję, to ja czuję wyrzut sumienia. Nie. Czujesz wyrzut sumienia, bo jest pewna historyjka opowiadana w twojej głowie. Reagujesz na siebie. Te wyrzut sumienia to nie są wyrzut sumienia przez tych ludzi. Ci ludzie zawsze byli totalnie nieistotni. Ty reagujesz na historyjkę w swojej głowie, na interpretację tego, co się dzieje. Może w twojej głowie jest taka interpretacja. Jestem częścią grupy. Ta grupa ustaliła, że są pewne zasady i funkcjonuje ta grupa zgodnie z takimi zasadami, bo uważa ta grupa, że to jest lepsze dla grupy. I się rozwija w taki sposób ta grupa i funkcjonuje, nie? Ty nie grasz zgodnie z zasadami tej grupy. Idziesz przeciwko grupy. Nie robisz to, co robi grupa. Nie grasz zgodnie z zasadami. I zaburzasz pracę i funkcję grupy. I zachowujesz się... Historyjka opowiada w twojej głowie. Gada ci w twojej głowie. Zachowujesz się nie fair wobec grupy. Wyrzut sumienia. Plus może jest historyjka opowiadana w twojej głowie, że jeżeli nie będziesz zgodny z grupą, jeżeli nie będziesz zachowywał się tak, jak grupa chce, żebyś się zachowywał, to ta grupa może cię wywalić. Wyrzucić cię. Zostaniesz usunięty z grupy. Gdzieś zakorzenione głęboko w tobie, przez to, że jesteśmy społecznymi stworzeniami, jest takie uczucie, że jak nie jestem częścią grupy, to mogę umrzeć. Mogę być sam i umrzeć, nie?
Od czasów jaskiniowców, nie? Jak nie jesteś częścią grupy, zostajesz sam, to możesz zginąć. Możesz sobie nie poradzić. Więc jest taki strach i takie uczucie, że podejmujesz złą decyzję wobec siebie. Podejmujesz złą decyzję wobec grupy, bo zaburzasz grupę i podejmujesz złą decyzję wobec siebie, bo możesz zginąć przez tą decyzję. I masz wyrzut sumienia, że popełniasz błąd, że podejmujesz złą decyzję. Masz wyrzut sumienia. To jest historyjka, która jest opowiadana w twojej głowie w ciągu ułamku sekundy. Dzieje się to i ta historyjka już jest opowiedziana. Była opowiadana wiele razy. Wiele razy była opowiadana, jest utrwalona, jest takim przekonaniem już, jest założeniem. I w momencie, gdzie dzieje się ta sytuacja, gdzie mówisz nie, nie, nie chcę alkoholu, to ta historyjka już jest opowiedziana i od razu jest ta reakcja wyrzutów sumienia. W momencie, gdzie zdasz sobie sprawę, że reagujesz tylko i wyłącznie na historyjkę i uznasz to i będziesz miał ten moment, gdzie powiesz, ja nie reaguję na tych ludzi, ci ludzie nie mają wpływu na mnie, ja reaguję na siebie, na historyjkę w mojej głowie. Na to reaguję. Stąd, z tego mechanizmu w mojej głowie mam wyrzut sumienia. To jest moje. Od razu te wyrzut sumienia, przez to, że widzisz mechanizm, który produkuje wyrzut sumienia, przez to, że widzisz go, przez to, że uznajesz, że jest mechanizm w twojej głowie, który produkuje wyrzut sumienia, to od razu siła tych wyrzutów sumienia spada. Teraz możesz iść trochę dalej i zmienić te przekonania, opowiedzieć nową historyjkę, stworzyć nową interpretację. I możesz za każdym razem, jak jesteś w sytuacji, gdzie czujesz wyrzut sumienia, opowiadać sobie inną historyjkę, opowiadać sobie taką historyjkę. Praktycznie nie idę zgodnie z zasadami grupy, ale ja pomagam grupie. Nowa historyjka, nie? Pomagam grupie, bo w taki sposób może ktoś z grupy się zainspirować i pomyśleć sobie, skoro on nie pije alkoholu, to ja też zawsze miałem taką ochotę zbuntować się <laughs> i powiedzieć nie, nie chcę pić alkoholu, zrobić coś dobrego dla siebie. I może ktoś przez ciebie, przez to, że zobaczy, że ty się odważyłeś i poszedłeś przeciwko grupy, może ktoś się odważyć też i powiedzieć, wiecie co, ja też nie chcę pić alkoholu. Może nie w tym momencie, ale w przyszłości. Może ludzie zaczną zadawać pytania i powiedzą ci, dlaczego nie pijesz alkoholu? I możesz im opowiedzieć. I może zastanowią się. I może dzięki temu będą pili mniej alkoholu. Albo pewnego dnia w przyszłości, przez to, że posiedzi im to w głowie, zdecydują się, że wiesz co, ja też nie chcę pić alkoholu.
Praktycznie dajesz przykład i pomagasz grupie. To jest jedno. Jak opowiadasz sobie taką historyjkę, to nie czujesz wyrzutów sumienia, <laughs> bo pomagasz grupie. I to jest prawda też, nie? Ta poprzednia historyjka bazuje na jakiejś prawdzie, ta historyjka też bazuje na jakiejś prawdzie. Chodzi o to, jaką prawdę wybierasz. Żeby uwierzyć w coś, musi bazować na jakiejś prawdzie. Teraz, jak to opowiedziałeś w swojej głowie, tą historyjkę, że pomagasz grupie, to jest prawda, to jest tak logicznie, że jest prawda, nie? Więc jak sobie to opowiadasz, to nie masz wyrzutu sumienia. Jeżeli masz przekonanie, że grupa cię wyrzuci i będziesz sam, to możesz sobie powiedzieć historyjkę w swojej głowie. Jeżeli ta grupa mnie wyrzuci, to prawdopodobnie z tego powodu, że nie jestem kompatybilny z grupą. Żyjemy w takich czasach, gdzie jest mnóstwo grup, są miliony grup, do których ja mogę dołączyć, z którymi będę kompatybilny i może mi nawet będzie jeszcze lepiej. Mogę dołączyć do innej grupy. Mogę się zapisać, nie wiem, na cokolwiek, na jakieś zajęcia jogi. I być miłą osobą, nie potrzebować za bardzo ludzi, dawać, oferować jakąś energię i ludzie będą chcieli mieć kontakt ze mną. Mogę dołączyć do innej grupy, to jest łatwe. Opowiadasz sobie tą historyjkę i od razu myślisz sobie, podejmuję dobrą decyzję dla siebie też. Bo jak mnie wyrzucą, to ja znajdę coś nawet lepszego. Więc nie boisz się, że wyrzucą cię i zginiesz. Opowiadasz sobie tą historyjkę raz. Później następnym razem, jak czujesz wyrzut sumienia, drugi raz. Aż ta historyjka będzie opowiadana tyle razy, że stanie się powoli takim założeniem. I później wchodzisz w sytuację, mówisz nie dziękuję, nie piję alkoholu. I z założenia masz taką fazę, że nie masz żadnych wyrzutów sumienia, jeszcze czujesz się, że pomagasz. I czujesz się fajnie. I nie ma wyrzutów sumienia. Zmieniasz interpretację. Tak naprawdę zawsze reagowałeś tylko i wyłącznie na swoje myśli. Pamiętam pierwszy raz w swoim życiu, jak doświadczyłem ten moment, gdzie zdałem sobie sprawę, że reaguję na siebie, a nie na innych ludzi. Jechałem autem i przez jakiś okres czasu wcześniej, tego dnia też, miałem kontakt z pewną osobą, która była dość negatywna. I bałem się tej osoby. I wpływała na mnie negatywnie. I miałem wrażenie, że życzy mi złe rzeczy. I spinałem się i czułem się źle na samą myśl o tej osobie. Czułem się, że ta osoba odbiera mi energię, że psuje mi nastrój, że niszczy mi życie praktycznie. Tak obwiniałem tą osobę i myślałem sobie, przez tą osobę ja nie mogę się skupić, nie mogę funkcjonować, jestem bezsilny, jestem w złym stanie. Nienawidzę tej osoby. I jechałem autem. I zdałem sobie sprawę, że poczekaj.
Ja reaguję na swoje myśli, na swoje interpretacje. Reaguję na siebie. Ej, ta osoba jest nieistotna. W momencie, gdzie zdałem sobie sprawę, że reaguję na siebie, na swoje myśli, to skupiłem się na swoich myślach i zacząłem szukać jakichś mechanizmy, które powodują, że ja się boję i stresuję i czuję się źle. I ta osoba zniknęła z moich myśli. Tak jakby stała się nieistotna nagle. Zniknęła. Stała się nieistotna ta osoba. Jechałem autem, myślałem sobie, o kurczę, ja reaguję na siebie, na swoje własne myśli. Tak jakby zacząłem obserwować swój własny mózg i myśleć sobie, tam jest jakiś mechanizm, który sprawia, że ja reaguję w taki sposób. Jest jakaś historyjka, która jest opowiadana. Jechałem autem. Jest historyjka, która jest opowiadana i przez tą historyjkę czuję się źle. I w momencie, gdzie zdałem sobie z tego sprawę, to pomyślałem sobie, to są moje przekonania. To są moje historyjki. Ja mogę je zmienić, mogę zrobić z nimi co zechcę. Tak naprawdę siła jest po mojej stronie, tak jakby ja mam siłę. I żadna osoba na zewnątrz nie ma siły nade mną. I pamiętam, jechałem autem i ramiona mi się rozluźniły i zacząłem się uśmiechać i czuć siłę. Wyszedłem z wibracji. Wyszedłem ze stanu świadomości. Jestem bezsilny i nie mogę nic na to poradzić, że ta osoba życzy mi złe rzeczy i ta osoba wpływa na mnie i nic na to nie mogę poradzić i czuję się źle przez tą osobę. Wyszedłem z tego stanu bezsilności i przeszedłem na stan, gdzie zdawałem sobie sprawę, że siła jest po mojej stronie, że ja mam siłę, że ja mam kontrolę. Przeszedłem na ten stan, że ja mam kontrolę, to są moje przekonania, ja reaguję na siebie i ja mogę to zmienić. Może nie od razu, ale długoterminowo ja mogę popracować nad tym. Poczułem, że mam siłę i wszedłem w wibrację siły, kontroli. I od razu zacząłem się uśmiechać i wróciła do mnie energia. Wszedłem w taki inny świat. I spłynęła ze mnie ta złość, te negatywności. Zadziałało natychmiastowo. I pomyślałem sobie, o kurczę, jest coś tutaj. Jest coś tutaj i to jest ważne. Jest jakiś moment, gdzie zbliżyłem się do jakiejś głębszej prawdy. I czuję się uwolniony z tych emocji. Prawda mnie uwolniła, nie? I zacząłem to robić częściej. Za każdym razem, jak czułem się na przykład, że o, ta osoba idzie jej lepiej i przez to ja czuję się mały i przez tą osobę ja teraz osiągnę mniej. Ta osoba powiedziała mi takie rzeczy, o, ja się czuję negatywnie przez tą osobę. Za każdym razem, jak działy się takie sytuacje, to myślałem sobie w swojej głowie, ej, ja nie reaguję na tą osobę. Nie reaguję na tą osobę, ja reaguję na siebie. To są moje myśli. I od razu te osoby stawały się nieistotne. Zacząłem to testować w sytuacjach, gdzie rzeczywiście coś robiłem i byłem skupiony na czymś. Byłem skupiony na czymś i coś robiłem, nie? Przychodzi ktoś, się patrzy na mnie. Obserwuje mnie. I zazwyczaj spinałem się trochę tak. Miałem takie uczucie presji, że nie podoba mi się, że ktoś się patrzy na mnie, jak coś robię, nie? Tracę swoje skupienie.
I zacząłem przypominać sobie. Teraz ja się spinam i się staję nerwowy i nie mogę się skupić przez to, że ta osoba się patrzy. To nie jest z tego powodu, że ta osoba się patrzy, to jest z tego powodu, że mam pewną myśl w swojej głowie. Praktycznie ja staję się nerwowy przez samego siebie, przez swoje interpretacje. Reaguję na siebie, a nie reaguję na tą osobę. W momencie, gdzie zdaję sobie z tego sprawę, w momencie, gdzie zdawałem sobie z tego sprawę, to ta osoba jakoś tak znikała, stawała się taka szara, tak kontynuowałem swoją pracę i stawała się nieistotna ta osoba. Myślałem o sobie, myślałem o swoich przekonaniach, skupiałem się na swoich przekonaniach, myślałem sobie, jest pewnie jakiś mechanizm, pewnego dnia odkryję ten mechanizm, znajdę tą historyjkę, odkryję ją i zmienię ją. Samo to, że zdawałem sobie sprawę, że to jest mechanizm, że reaguję na pewien mechanizm, który jest mój, to od razu kontynuowałem i mogłem się skupić i ta osoba stawała się nieistotna. Chodzi o to, że jak to wchodzi w nawyk i przypominasz sobie, i przypominasz sobie, i przypominasz sobie za każdym razem, że ci ludzie tam na zewnątrz nie mają żadnego wpływu na ciebie. Przez to, że masz historyjkę w swojej głowie, która mówi, że oni mogą mieć wpływ na ciebie, to wtedy odczuwasz rzeczywiście, że mają wpływ na ciebie. Jak zmienisz tą historyjkę, bo to jest twoja historyjka, to nie mają wpływu na ciebie.